Rozumowania w kategorii przyczyna-skutek uczą się już przedszkolaki. Dotkniesz rozpalonego żelaza, to się poparzysz. Zaatakujesz silniejszego, oberwiesz w dziób. Nie weźmiesz ze sobą drugiego śniadania, będziesz głodny. Niestety, wielu opiniotwórczych dorosłych nie wyrasta z poziomu przedszkolnego. Im właśnie dedykuję informację, że czeka nas najmroźniejsza zima ostatnich lat. Żywy dowód, że walka z globalnym ociepleniem została wygrana. Można więc ogłosić rozejm i zaprzestać dalszych klimatycznych fanaberii. Globalne ogłupienie. Obserwując współczesny świat, można odnieść wrażenie, że społeczeństwa sytego Zachodu, a zwłaszcza jego elity, zatraciły umiejętność myślenia w kategoriach przyczynowo-skutkowych. Zupełnie tak jakby odpowiednio wcześniej przeszły przez proces edukacyjny, który u nas dopiero zamierza wprowadzić ministra Nowacka. Przeszłości już nie ma, teraźniejszości za chwilę nie będzie, a co do przyszłości nie warto patrzeć w nią dalej niż przez pryzmat jednej kadencji. Tymczasem najgłupszy nawet kmieć w średniowieczu wiedział, że choćby rodzina przymierała głodem, musi zachować część ziarna na przyszłoroczny siew, bo inaczej wszyscy zginą. Podobnie osoby niechętne płci przeciwnej mimo oporów decydowały się na związki małżeńskie i prokreację, wiedząc, że to jedyny sposób zapewnienia sobie bezpieczeństwa na starość. Kochając pokój, zbrojono się na wszelki wypadek. Zachowywano też daleko posuniętą ostrożność przed nieznanym, zwłaszcza ludźmi innego języka i kultury, wiedząc, że w świecie walki o byt należy najpierw troszczyć się o siebie, potem o swoją rodzinę i najbliższą wspólnotę, a dopiero później decydować się na jakąś szerszą empatię. Z doświadczenia pokoleń wynikało też kilka prostych prawd, że jeśli sprawy mogą pójść źle, to pójdą, a liczenie na stały uśmiech fortuny jest godną potępienia niefrasobliwością. Tymczasem współczesne elity za wszelką cenę nie chcą widzieć związków, na przykład między masową migracją a gigantycznym wzrostem przestępczości. Same spekulowanie o tym grozi podpadnięciem pod rasizm.
Nie widzą też związku z propagowanym stylem życia w różnorodności i inkluzywności na planecie singli z pogłębiającą się przepaścią demograficzną. Nade wszystko jednak odrzucają pogląd, że trwałe wartości, tradycja i instytucje społeczne, takie jak rodzina, kościół i państwo, to warunki przetrwania naszego gatunku. Można było mieć nadzieję, że covidowa epidemia, a następnie wojna na Ukrainie, te dwa konie, które wyrwały się z przerażającej stajni apokalipsy, spowodują jakieś otrzeźwienie, choćby w postaci dywersyfikacji dostaw. Nic z tego. Pogoń za optymalizacją ceny powodowała koncentrację produkcji leków czy procesorów w jednym, góra w paru miejscach, co tworzyło zagrożenie porównywalne z przypadkiem szaleńca, który dorwał się do atomowego guzika. Przecież każdy monopol może okazać się środkiem nacisku, potężną bronią i tak dalej. Co z tego, że mikroprocesory z Tajwanu są najlepsze i najtańsze? Jeśli ktokolwiek zajmie Tajwan, reszta świata będzie skazana na jego łaskę i niełaskę. Donald Trump, marzący o zajęciu Grenlandii, nie jest wcale głupkiem, tylko wie, że kontrola nad bogactwami skrytymi pod lodową skorupą gwarantuje minimum poczucia bezpieczeństwa. Radosna umowa z Mercosurem zakłada nieprzerwane dostawy z Ameryki Łacińskiej. Ale co będzie, jeśli Europa zrezygnuje z własnej produkcji żywności, a transport z zewnątrz z jakiegoś powodu, wojna, klęski żywiołowe, zapaść informatyczna, zostanie przerwany? Wizja to tak straszna, że nikt nie chce brać jej pod uwagę. Jak władze Polski przedwrześniowej, które wykluczyły możliwość ataku z dwóch stron przez Hitlera i Stalina nie jako niemożliwą, tylko jako zbyt przerażającą. Mało kto zdaje sobie sprawę, że świat wysokiej techniki może być o wiele łatwiejszy do zniszczenia niż ten z czasów króla Ćwieczka. Wojna w średniowieczu była niszcząca, ale tylko dla terenów, przez które maszerowała armia. Reszta kraju żyła po staremu. Dziś parodniowy elektryczny blackout mógłby przynieść zagładę wielomilionowemu miastu. Bez lodówek wśród zwałów psującej się żywności, bez wody do picia, no bo wodociągi by nie działały, a o studiach już zapomniano, bez zwierząt pociągowych pozwalających oddalić się od betonowych pudeł. No, największe szanse będą mieli szczęśliwcy posiadający rowery.
W gospodarce naturalnej można sobie coś posadzić, wyhodować lub upolować. We współczesnej metropolii szczury zostaną zjedzone w ciągu pierwszych dni, a zanim cokolwiek wyrośnie na betonie i na asfalcie, no nie dociera, czeka tego momentu nikt poza chyba paroma osobnikami wytrenowanymi w survivalu. Fantastyka naukowa, podobnie jak historia alternatywna, powinna być moim zdaniem wykładana w szkołach hodujących polityków na takiej samej zasadzie jak w akademiach wojskowych przerabia się historyczne bitwy, próbując na wszelki wypadek innych scenariuszy. A skoro już tak zaczęliśmy od fantastyki, proponuję wiersz o motywie znanym przynajmniej od czasów George'a Herberta Wellsa, czyli o wehikule czasu. Ciągnie ludzi fantazja jak wilka do lasu. Iluż ludziom się marzy mieć wehikuł czasu, polecieć do przeszłości, lecz nie dla tradycji, lecz dla wykonania paru inwestycji. Mogę więc wyobrazić taką podróż sobie. Wsiadam do wehikułu, pokonując fobię, uruchamiam machinę, wzbijam się nad ziemię, zasypiam, a zbudzony popadam w zdumienie. Dookoła jaskinie, pogoda ponura, jacyś goście kosmaci tłoczą się we skórach, mówiąc bardzo nieskładnie jak stare papugi. Śmierdzą jak potępieńcy i noszą maczugi. Szacunku dla przybysza nie okażą wcale, tylko się oblizują. Widać, kanibale. Próbując być uprzejmym, pytam się tych gości, gdzie wylądowałem? W przeszłości? W przyszłości. Dziś wyjątkowo nie będzie hejt parku i to nie tylko dlatego, że mam kłopoty z głosem. Po prostu większość korespondencji od was to były komplementy na temat polskiego zoo, naszych spotkań w przeszłości. No, bardzo to miłe, ale prywatnie. Prywatnie to przytulam was do piersi, natomiast publicznie chwalić się nie będę. Może gdyby było więcej krytyki, udałoby się osiągnąć jakiś parytet, to wtedy ewentualnie. Ale nie zachęcam was do krytyk, przeciwnie, zachęcam was do wszystkich tych miłych słów i gestów. A mając na myśli gesty, myślę o subskrypcjach, myślę o wszystkich formach wsparcia od Buy Coffee po drobne upominki, które niesłychanie cieszą moje serce, a jeszcze bardziej moją portmonetkę. Zatem do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.